Jest kilka popularnych błędów, które popełniają rodzice, którzy zaczynają rozszerzać dietę swojego niemowlaka. Po pierwsze, to zaczynanie za wcześnie albo za późno. Kolejna rzecz to liczenie, ile Twoje dziecko już zjadło. Podawanie w kółko pewniaków albo takich bobasowych produktów typu słoiczki, typu musy, typu tubki. Nie podawanie produktów bogatych w żelazo. Nieufanie dziecku, że poradzi sobie z różnorodnymi konsystencjami. Zbyt wolne rozszerzanie diety. I to zarówno ze względu na niedobory pokarmowe, jak i na profilaktykę neofobii żywieniowej, czyli tak zwanych niejadków. Jeśli nie chcesz tych błędów popełniać i chcesz wiedzieć, co robić zamiast tego, żeby ze spokojem dobrze rozszerzać dietę swojego dziecka, to przygotowałam dla Ciebie pakiet na rozszerzanie diety, który zawiera przepisnik z przepisami od pierwszych posiłków do roczku i nawet dłużej oraz 3 części warsztatów online o rozszerzaniu diety, które zawierają całą potrzebną Ci wiedzę od A do Z. Ja nazywam się Magdalena Kwarciak-Guzowska, jestem dietetykiem i psychologiem i bardzo chętnie Ci pomogę. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, odezwij się.